Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. To już ostatnia niedziela października, i staje przed nami ewangeliczny Zacheusz, który szukał sposobu, by dojrzeć Jezusa, by zobaczyć Jezusa. Znalazł Sykomorę, był niskiego wzrostu, i wszedł na Sykomorę, by tego Jezusa zobaczyć. Tak bardzo chciałbym w swoim życiu, czego oczywiście serdecznie i z całego serca życzę także Wam, abyśmy za każdym razem, kiedy coś nie pozwala nam zobaczyć Jezusa czy to są nasze grzechy, czy inni ludzie, czy okoliczności życia byśmy zawsze pośród tych przeszkód znaleźli taką sykomorę, na którą będziemy mogli wejść i zobaczyć Pana, i z tej sykomory. Zejść i zaprosić go, wprowadzić we własny dom. Zostańcie z Bogiem.